Nawiedzenie jest sekretem naszej przemiany w Chrystusa. Nawiedzenie Najświętszego Sakramentu jest potężnym środkiem prowadzącym do pełnego życia i zjednoczenia z Jezusem Chrystusem. Jest ono skutecznym środkiem prowadzącym do przezwyciężenia miernoty i do uformowania dojrzałej osobowości zakorzenionej w Chrystusie. Jest ono sekretem naszej przemiany w Chrystusie, o której pisze święty Paweł. Żyję już nie ja, lecz żyje we mnie Chrystus.